Siemano, CYFRONOMICON, z tej strony Vaster sześć sześć dziewięć i
Dywan. Witam wszystkich.
dzisiaj sobie zagramy w... Przypomnij mi nazwę mapy. Nocna.
Dolina Śmierci, drogi kolego.
W Dolinę Śmierci, w najnowszy dodatek do Battlefielda trójki,
Tak.
ARMORED Kill, który wyszedł, nie wiem, wczoraj, wszedł wczoraj, coś takiego.
Wczoraj wyszedł na konsolę.
A ten, na takie czarne pudełko, imitację konsoli PlayStation trzy to już mieli chyba od tygodnia czy od dwóch.
Na gracze na konsolę Xbox
Dobra, no to ty nam opowiedz, bo ja po prostu wiem, że są cztery nowe mapy, a ty opowiedz, co nam więcej tutaj to doda.
dodano, dobrze, dodano cztery nowe mapy i dodano nowy tryb gry, Bitwa Pancerna. W całym tym trybie polega o, po, cały ten tryb polega na tym, żeby przejąć jeden punkt i utrzymać go jak najdłużej. Także dwa, dwie drużyny zmechanizowane kompletnie walczą o jeden punkt. Zdecydowanie nie, nie podszedł mi ten tryb. Grając dzisiaj, nadrobiłem trochę zaległości, grałem dzisiaj bez Wastera wcześniej.
A to jest ten tryb, co my wczoraj graliśmy jako pierwszy?
Tak, tak, to jest ten tryb, to jest, je, to jest jeden punkt, dwa zespoły, pełno pojazdów, javeliny, snajperzy.
To też mi nie podszedł, to jest tragedia moim zdaniem.
Jeśli ktoś ma ochotę pobiegać, to sobie nie pobiega za dużo, albo może tak żeśmy trafili po prostu, ale zdecydowanie lepiej się gra nowe mapy na podboju. I tu w tym, w tym momencie dochodzi nam nowość, czyli latająca kanonierka.
Podbój, podbój, mój ulubiony tryb.
Jest to duży samolot z dwoma działami, jeden karabin i drugie działo to
Ale czekaj, on się po-, to, to może powiemy ja, w jaki sposób on się pojawia. On się pojawia...
zaraz miałem powiedzieć.
Aha, spoko, spoko, myślałem, że zgubiłeś się. <laughs> Dobra, dobra, sorry, gadaj.
Pamiętam. Kanonierka pojawia się w momencie przejęcia danego punktu na mapie. Latająca kanonierka, samolot, wielki samolot, z, też z własnymi unlockami, takimi jak flary na przykład. Flary jest dużo i bardzo ładnie to wygląda z ziemi.
Tak, ładnie, ładnie.
Działa, działa ma dwa, jeden karabin i jedno działo przeciwpancerne typu przeciwkoczołgowego. Generalnie samolot lata wokół mapy. Nie mamy nad nim kontroli, generalnie jako takiej. Jest osiągnięcie, nawet dwa związane z nim, o czym będzie później.
I naprawdę robisz wrażenie taki wielki latający samolot wokół mapy.
Tak, fajnie to wygląda.
To
I jeszcze ten, nie powiedziałeś chyba, że można, mogą do niego dwie osoby wsiąść. Z niego można się respawnować, można skakać nad mapą i tak jak wczoraj mówiłeś mi, że mogą dwie osoby wziąć, wsiąść. Jedna na działko albo dwie na działko.
tak. Są dwa działa po jednej osobie na każde, a reszta to są tylko tak zwane zrzuty z kanonierki, także możesz sobie, można sobie wyskoczyć na obrzeżach mapy ze spadochronem. Jest na niektórych mapach są punkty na obrzeżach map, także to jest bardzo przydatne przy szybkim desancie, jeśli wróg przejmie nasz punkt. Jest także nowa muzyczka przy każdym openingu mapy.
To nawet nie zauważyłem.
Brzmi całkiem sympatycznie.
Mapy są ogromne, to już na pewno każdy wie o tym.
Do dodatków doszło jeszcze pięć zadań, oprócz tych, które wyszły niedawno to premium. Doszło pięć zadań, każde do nowych pojazdów. Także jeśli chcecie odblokować specjalną rzecz do pojazdu, to jednak musicie te zadania porobić. Nie jest to duży problem, bo robi się je wraz z grą, wraz z postępem w grze.
I ja tutaj muszę się wtrącić, jak ty powiedziałeś o tych nowych pojazdach, ja muszę powiedzieć, że mi nie podeszły, mi się nie podobają. Z tego względu, że ja szukałem czołga takiego jak na przykład w Back to Concord, gdzie mogę siedzieć sobie na czołgu, ja jadę, a ktoś siedzi na działku, steruje i strzela. Nie zauważyłem tego. Bardzo mnie to denerwuje.
Tak. Nowy pojazd, o którym mówisz, to jest niszczyciel czołgów.
Znaczy...
Jest w nim jedną, jest w nim generalnie pięć miejsc, tylko że jedna osoba zajmuje się strzelaniem tak naprawdę.
Tak, tylko oni siedzą przy oknach, a mnie to ten...
Reszta to jest tak jak w lawach i innych lekkich pojazdach. No, strzela się po bokach z lekkich karabinków, także jest to dobre, jak się wpada na punkt pełen ludzi, ale tak naprawdę jeśli chodzi o tą bitwę pancerną, to to jest bez, bez pomyślunku moim zdaniem. Bo jednak trzecia osoba w takim momencie, tak jak na czołgach, jest namierzająca inne pojazdy, czy tam samoloty, czy helikoptery. To jednak dużo mogłaby zmienić, a tak to niestety mamy działo przeciwczołgowe, karabin i tak naprawdę to wszystko.
Tak.
Na początku oczywiście, ale to z starszymi unitami jest lepiej, ale i tak. Pojazd przeciwpancerny połączony z czołg, to jest takie połączenie czołgu z lawem, najprościej to wyjaśnić. Nowe pojazdy, oprócz tego działa przeciw, tego działa przeciwczołgowego, jest jeszcze By to najprościej nazwać, wielki moździerz na kółkach.
Tak, to jest ten.
Tak zwana kanonierka.
Ja nie, nie, nie lubiłem nigdy strzelać z moździerzy, ale fajnie to wygląda, jak rakieta leci. Znowu mnie wyjebało.
Celownik, celownik wygląda jak w granatniku ręcznym. Także nie jest źle. Od, zasięg ma naprawdę potężny zasięg. I to trzeba przyznać. Jednocześnie sześć pocisków. Fakt, można strzelać to serią, ale naprawdę ciężko jest kogoś trafić, przynajmniej na normalu. Zobaczymy, o, jest kanonierka dostępna, ja wsiadam do kanonierki, o, już mnie ostrzeliwują. Kolejny minus kanonierki latającej, strasznie łatwo ją zestrzelić. Wystarczy jeden odrzutowiec, jeden helikopter, tak naprawdę przycelować parę razy ładniej i jest po pojeździe.
Z kim ty tak napierdalasz?
Mańkiem gadam na Facebooku o iPhone'ie pięć, wszyscy jarają się iPhone'em.
Właśnie dobrze, dobrze, niech wychodzi dzisiaj. Ja się z tego powodu bardzo cieszę.
Nie mów, że kurwa jarasz się iPhone'em pięć.
Oczywiście, że nie. Ja czekam, jak on tylko wyjdzie, to wtedy będzie ten. To kurwa Galaxy S trzy spadnie na cenie.
Galaxy S trzy jest kurwa klockiem.
Ja wiem, ale miałem go w ręku, kumpel u mnie był tydzień temu, miałem go w ręku i się zakochałem.
Ostatnim z pojazdów, jakie dołączyły, jest quad. Quad ma dwa miejsca.
Który moim zdaniem jest zajebisty, jest zajebiście arkadowy model jazdy, jak się przełączy kamerę z trzeciej osoby i no fajnie się jeździ, fajnie się skacze.
Tak, zdecydowanie na... Zdecydowanie jazda wygląda dużo lepiej na trybie normal, gdzie można sobie przełączyć na tą kamerę, z, że tak powiem, z dalekich pleców.
A nie można na trybie hardcore przełączyć?
Nie można na trybie, bo to jest tak jak widok zewnętrzny z czołgu.
Nawet nie wiedziałem. Nawet nie wiedziałem. Je, jest też minus związany z tymi kładami, bo na przykład jak namierzę kolesia, który na nim jeź-, jedzie, to lektor, no wiesz, ten w grze, on mówi, zaznaczyłem, czekaj, jak on mówi, jeepa?
Jeepa, tak. Jest, są, są błędy w tłumaczeniu generalnie.
Zaznaczyłem jeepa. <laughs>
I błędy były już dawno.
No to nie razi, tak, nie, ale wiesz, ale, ale jednak jest.
Ale nie razi, nie razi, ale jednak jest. Na pewno na, na nowych mapach gra się przyjemnie, gra się przyjemnie szturm, gra się przyjemnie podbój. Nie, nie podeszła mnie na pewno bitwa pancerna.
Mi też nie, absolutnie.
Może komuś się... Widziałem, że ludzie w to grają, bo to jednak jakieś tam nowe medale doszły za to, nowe baretki, ale, jed... ale jednak dużo lepiej się gra podbój.
Tak, zdecydowanie, moim zdaniem zdecydowanie dużo lepiej.
Czyli ja polecam.
Mapy, mapy, na pewno mapy trzy na plus, jedna na minus. Najgorsza wyszła ta pustynna, tak jak się wszyscy obawiali. Wielka pustka. Na pod-, na podbój dobra dla snajperów.
Ja tam jeszcze nie grałem.
Naprawdę świetna mapa dla snajperów. Ale na pojazdy, na pojazdy moim zdaniem jest za bardzo odkryta.
Czyli nie dla nas.
Przypomina to misję ze starych Call of Duty, jeżdżenie czołgiem przez całą mapę i walenie do kaczek, które wyjadł z, z najbliższej górki. No, no niestety.
No niestety, no to polecamy i my spadamy grać.
Polecamy zdecydowanie.
To był Vaster sześć sześć dziewięć i...
Spadamy grać. I dywan. Nie będziemy robić trzody na YouTubie, pokazując jak was lami.
Nie, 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 nie. Będziemy pokazywać, ale nie dzisiaj. Nara.
Na razie trzymajcie się.